Siemano, ja nazywam się Faustyna i witam was na moim kanale, a w dzisiejszym dniu spędzicie razem ze mną weekend. Zobaczcie, jak spędzam weekend jako nastolatka. No, jak widzicie, byłam biegać, no i za mną jest spory bałagan, więc idę to posprzątać. Dzisiaj jest piątek, wróciłam ze szkoły, pooglądałam trochę YouTube'a, no i potem zebrałam się na bieganie. Przyszłam, wykąpałam się, już jest ciemno, ale nieważne, idziemy sprzątać pokój. Dzisiaj mm, ogarnęłam tylko kurze. Jutro muszę podkurzyć cały spokój. Spokój. Tak, podkurzyć cały spokój. Cały pokój, ale to i tak nic, bo połowa już jakby za mną kurze, wszystko już jest poukładane. Wybrałam już sobie strój na jutro, w co mam się ubrać. Zapakowałam torbę na siłkę i teraz chyba y, idę zrobić sudoku albo krzyżówki, bo mi kupiła moja siostra i zobaczymy, jak mi pójdzie. Zazwyczaj e, krzyżówki robiłam od gazet, e, z jakiegoś tam, wiecie, takich starych gazet po prostu robiłam. A teraz mi siostra kupiła taką książkę, więc zobaczymy, bo nigdy nie robiłam. Zawsze tak patrzyłam w sumie przez telefon, jakby, że miałam aplikację jakieś, to robiłam. A uważam, że na wieczór lepiej coś takiego niż z telefonu, więc zobaczymy, jak mi pójdzie.
Dla mnie normalnie ten serek to jest odkrycie. Jest przepyszny. Zaraz sobie z nim zrobię jakiegoś naleśniczka. Kto ogląda Agasawę, to wie, o czym mówię. Jestem jakoś strasznie zmęczona po tej siłowni, nie wiem, o co chodzi. Ale mm, jest godzina chyba około piętnastej. A ja wróciłam z tej siłowni, zdążyłam zjeść, zrobiłam kilka tych sudoków. Sudoków, tak się mówi? No wiecie, to zrobiłam trochę tego. I mm, idę posprzątać, bo się zebrałam. I ja muszę podkurzyć ten pokój. Mm. Więc wreszcie się zebrałam. W sumie tylko zostało mi podkurzać. Idę rozpakować torbę z siłowni. O, i muszę coś zrobić, bo jestem tak zmęczona, ale mam tyle rzeczy do zrobienia, że muszę się już za to zacząć brać. Mm, trochę skłodniałam po tym sprzątaniu, serio. Już w sumie jest szesnasta. Więc idę coś zjeść, może trochę sokoła, sokoła, sudoku. Trochę sudoku porobię, a potem będę się brała pewnie za montowanie filmu. I jeszcze sernik muszę upiec dzisiaj. No jeszcze może jakieś lekcje ogarnę, ale to potem się zobaczy. Byłam jeszcze na szybkim spacerze, ale dzięki temu, że jadłam i robiłam ten sudoku, to zrobiłam kolejny sudoku. Zaczynam od łatwiejszych i potem będą cięższe. Teraz już sobie posprawdzałam i na zielono zaznaczyłam, wszystko dobrze było. A teraz idę montować film i nagrywać. Jeszcze muszę dograć jakby jeden Jeden jakby odcinek, nie wiem jak to nazwać. Brakuje mi po prostu jednego fragmentu do takiego vloga i muszę to jeszcze nagrać i będę to montować. Jest godzina dwudziesta pierwsza. Dwudziesta pierwsza. A ja muszę jeszcze upiec placek. W sumie nie muszę, po prostu sobie tak założyłam, że dzisiaj to zrobię. Więc chcę to dzisiaj zrobić. A był też plan, żeby o dwudziestej drugiej pójść spać. Zmontowałam połowę filmu, bo chcę jutro rano wstać, a jeszcze muszę się wykąpać, bo nie chciało mi się wcześniej. I teraz też mi się nie chce. Ale idę zrobić najpierw tego placka. Piekę sernika, więc chodźmy zrobić. Ja padam. E, pamiętacie, jak wam mówiłam, że o dwudziestej drugiej chcę pójść spać? Dlaczego mi to nigdy nie wychodzi? Pójdę spać o dwudziestej czwartej, ale na szczęście jutro jest niedziela, więc mogę wstać później. To tyle dobrego. Ale w międzyczasie idę się wykąpać. A to ciasto się piecze teraz. Ale i tak dzisiaj dużo, dosyć dużo zrobiłam, bo bardzo dużo tego filmu zmontowałam. Ale jutro właśnie muszę się tak to więcej pouczyć, bo nic przez piątek i przez sobotę nic się nie uczyłam. Więc jutro muszę wszystko nadrobić i ogarnąć. Jestem bardzo zmęczona, jest godzina, patrzcie. Macie w lustrzanym odbiciu, ale no nieważne. Jest po dwudziestej czwartej. Ja skończyłam piec ten placek. Jezu, ja mówiłam, że ja chcę pójść spać o dwudziestej drugiej. Nie, nie wyszło, ale jutro wstanę dopiero o dziewiątej, bo chcę odespać trochę, chcę dłużej pospać, ponad osiem godzin. I tak dzisiaj dużo zrobiłam, więc chociaż tyle, idę spać.
Byłam z kościoła i idę coś zjeść, bo jestem bardzo głodna, bo jest już godzina no dwunasta, więc idę coś zjeść. Pewnie kluski śląskie, <laughs> tak jak wczoraj. Muszę sobie odgrzać i zjeść coś i siadam do nut. Cały dzień w sumie. Trochę się najpierw pouczyłam, coś tam porobiłam, ale uczyłam się tak dzisiaj z dwie godziny max. W sumie nic nie robiłam, więc idziemy biegać. Idziemy biegać pewnie pięć kilometrów, standardowo moja ulubiona trasa. <clears throat> Więc idziemy chociaż trochę pobiegać. I w sumie tak minęła cała niedziela. Bardzo szybko uczę do szkoły. No nie, nie lubię poniedziałków, no ale cóż. Jednak to nie była easy piątka. <laughs> O Boże. Jest godzina dwudziesta czwarta, a ja idę spać. Ale się już wykąpałam, obejrzałam film. Był bardzo fajny, był o Afganistanie i jakichś specjalnych agentach z Wielkiej Brytanii, coś takiego. Bardzo spoko, a teraz już chyba idę spać. Więc do następnych odcinków na tym kanale. Pa!